Nowy rok, stary S K. Ciekawią mnie wasze postanowienia noworoczne, ale bardziej ciekawi mnie, kto wygra dzisiaj Puchar Polski, jeżeli gramy tylko do jednej bramki. Jeżeli ten odcinek widzisz, to znaczy, że nie wyjebało mi prądu, bo jest aktualnie taka śnieżyca, serio. Ktoś przed chwilą wjebał się do rowu obok mnie. My oczywiście wybierzemy sobie jedną drużynę, będziemy nią grali, resztę będziemy symulować. No i nie udałoby się to, gdyby nie Ekstraklasa Patch. Jeżeli jesteś zainteresowany, to zapraszam do przypiętego komentarza. No a tu widzicie zresztą tabelę już wylosowaną, tak wyglądają mecze bezpośrednie, gramy tylko do jednej bramki, po jednej bramce od razu mecz się kończy. A tutaj mamy świąteczne boksy, chociaż po świętach już troszeczkę, ale one na nas jeszcze czekają, bo tutaj kryje się jeden klub, który ja wylosuję. No i możemy przetasować sobie jeszcze te wszystkie kluby, żeby nie było, że ustawione, to nie jest ustawione, to będzie całkowicie randomowy strzał. Muszę wybrać tylko jedną liczbę. Dobra, wiecie co mówią, że trzynastka jest pechowa, ja to sprawdzę i zobaczmy Cracovia. <laughs> Ej, tak szczerze, to jak sprawdzałem, czy ta strona działa, to też trafiłem Cracovię, więc najwyraźniej była mi pisana. No ale okej, możemy... Ej, czy ja tutaj widziałem motor kurwa Lublin? Ty, tutaj trochę można podejrzeć. A to ja o tym nawet nie wiedziałem. No ale możemy otworzyć wszystko, zobaczyć co gdzie było jeszcze. Chciałem wybrać dziewiątkę i to by był Górnik Zabrze. Okej, no to Cracovia jest nasza. Nasz mecz będzie dopiero jako piąty. Nie, szósty. Nie, siódmy. Kurwa, nie wiem tam. Najpierw grają G K S Katowice i Arka Gdynia chyba, bo one grają pierwszą rundę, reszta zaczyna od drugiej. Tutaj Wisłę Kraków podmieniłem za Bruk-Bet Termalikę, bo ona jest aktualnie najgorsza w Ekstraklasie, a chciałem mieć Wisłę Kraków. No dobra, no to lecimy z pierwszym meczem, zobaczmy kto odpadnie jako pierwszy. Zagramy sobie na scoreboardzie Ekstraklasy, oczywiście odkąd udostępniłem filmik z Ekstraklasą właśnie dużo się pozmieniało, o tym zaraz pogadamy. Chyba będziemy rozgrywać te wszystkie mecze na Stadionie Narodowym, ale okej, my sobie oglądamy co tu się dzieje. No i właśnie, dużo się pozmieniało, bo zostały dodane nowe stroje, piłka, entrance i oczywiście scoreboard, także ten odcinek z tym pokazaniem Ekstraklasy jest trochę już nieaktualny. Gramy mecze po osiem minut na poziomie na prawie najwyższym oczywiście, no i osiem minut to nie jest dużo jak na symulację, więc tutaj mogą czasem zdarzyć się remisy zero zero, ale jak będzie ta jedna bramka i ona jest najważniejsza, no bo w sumie drugiej już nie będzie. Liczy się tylko jedna, jeżeli będzie gol, to koniec meczu. Wow, gol! Arka Gdynia! No to oczywiście koniec meczu, Arka od razu przechodzi dalej. No i fajnie jest to też, że możemy sobie teraz zobaczyć właśnie tego gola strzelonego. Zobaczmy. No, taki wolej troszeczkę można powiedzieć. Ciekawe jak będzie wyglądała tabela Króla Strzelców. Teraz gramy Motor Lublin, Górnik Zabrze. Możecie oczywiście typować, kto waszym zdaniem wygra ten Puchar Polski, ale moim zdaniem to może każdy. To jest w sumie trochę strzał w ciemno. Zobaczymy zresztą. Ile razy przecież było w futbolu tak, że ktoś strzelał na jeden do zera, a kończyło się jeden pięć, jeden cztery. No dużo razy tak było. Mamy, słuchajcie, dogrywkę, ale Motor Lublin radzi sobie niesamowicie. To ma dziewięć strzałów, tylko dwa ma Górnik Zabrze i chyba No i chyba Marcel Łubik. O, gol! Co? Górnik Zabrze wygrywa! Zdążyłem pochwalić. Niewiarygodne. No Marcel Łubik oczywiście. Najlepszy na boisku. Wiecie co? Ja chyba nie będę szukał tego gola, bo tu była naprawdę mega dużo strzałów Motoru Lublin. Ale ostatecznie to Górnik Zabrze wygrywa. Zobaczcie, dziesięć strzałów Motoru Lublin. Górnik w dogrywce. Nie wierzę w to. Marcel Łubik dziewięć i pół ocena. Co to było? To było kozackie. Czyli Arka zagra z Koroną, Górnik zagra z Radomiakiem. No i teraz lecimy. Jagiellonia kontra Lechia. Jest bramka. Jagiellonia wygrywa, zasłużenie, bo atakowali mocno. Strzela Jackson. No i mamy derby Wisły. Tak się złożyło, że Wisła Płock zagra od razu z Wisłą Kraków. No to zobaczymy, która Wisła jest lepsza. Oj, słupek był! Słupek Wisły Płock, która jest aktualnie liderem Ekstraklasy, choć jakoś, no ja tutaj liczę na Wisłę Kraków jednak. Mówią, że to jest taka dobra drużyna, więc niech pokaże. Ale to jest głupie, co? Że ja zlewam lidera Ekstraklasy. Trochę się tak nie da. Między liderem a ostatnim miejscem nie ma dużej różnicy punktowej. Gol! Wisła Kraków. Nie trzeba było długo czekać, dwadzieścia siedem minut dokładnie. A zresztą możemy sobie zobaczyć też tą bramkę jeszcze. Zobaczmy, Angel Rodado. Ciekawe, kto będzie królem strzelców i czy w ogóle ktoś strzeli chociaż dwie bramki, bo jak nie, to lipa. Ale wylało się między nogami bramkarza. Dobra, no to teraz gramy Korona Kielce kontra Arka Gdynia. To już jest drugi mecz Arki. Już jeden mecz wygrała, zobaczymy, czy uda się drugi. Jest brama. Arka Gdynia. Minutę później niż y, przed chwilą w meczu. Nie trzeba wcale długo czekać na te bramki. To jest drugi mecz wygrany Arki Gdynia. Odpada Korona. Jak ktoś obstawiał, to bardzo mi przykro. Okej, i mamy teraz meczyk kolejnej drużyny z takiego top cztery polskiego. Raków, Jaga, Lech, Legia. Grają w europejskich pucharach to. Ale z drugiej strony za to mamy Widzew Łódź, który ma dużo pieniędzy, a jak się ma dużo pieniędzy, to wiadomo, co się dzieje. No jak się ma dużo pieniędzy, to się przede wszystkim kupuje drogich piłkarzy, pobija rekordy transferowe ligi. No i na pewno ma to też wpływ na jakość tego zespołu, więc Widzew Łódź jest ciekawym projektem, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy nie odpadnie już w pierwszej rundzie. Ale też taka prawda, że im trochę losowanie nie przystało. Jest bramka dla Widzewa. Koniec. Widzew wygrywa ten mecz. I powiem wam szczerze, to jest też nieprawdopodobne bardzo, no nie mam aż takie zaskoczenie jak Górnik, ale wyglądało to mniej więcej tak samo, że Raków jednak był dużo lepszy. No ale co? Mi tam się podobają takie zwroty sytuacji. A więc Raków Częstochowa odpada, a my w końcu zagramy swój mecz, bo jak dobrze pamiętacie, jesteśmy Cracovią dzisiaj. Nie będę ustawiał składów, lecimy takim, jakimi są, tylko może stroje sobie zmienimy. Pierwszy mecz, zobaczymy, jak nam pójdzie. Trochę się obawiam, no bo tak naprawdę jeden głupi błąd i odpadamy, no ale zobaczymy.
O, teraz jakie dobre podanie i gol! Kto to strzelił? Zobaczmy. Martin Minczew. Okej. A więc Cracovia przechodzi do następnej rundy, proszę państwa. My jeszcze nie odpadamy w takim razie. No i po tym meczu dowiemy się też, z kim zagramy. W sensie jeszcze nie po tym, tylko po następnym, bo jeszcze nie wiadomo. A więc Zagłębie odpada, ale Zagłębie, ja bym tak to właśnie obstawiał. Bardzo szybka bramka. O kurwa. Prawdopodobnie będziemy grali z Lechem Poznań. Nie lekceważmy tutaj Piasta Gliwice. Szczerze mówiąc, to bardzo szybko bramki padają. Myślałem, że będzie z tym problem, ale jednak jest spoko. Wow! Wow, kurwa. No ładnie. Serio nie wiem, jak to zrobił Piast Gliwice, ale wygrali. A zaraz sobie zresztą zobaczymy, jak oni to zrobili, bo możemy sobie zobaczyć powtórkę tego gola. Zobaczmy, to strzelał Adrian Dalmau. Dalmau? O Boże, tutaj jest tragiczne wybicie. O Boże, jaka gówniana bramka. <laughs> To, to, te wybicie to już w ogóle trochę takie ekstraklasowe, bym powiedział. Ale wiecie, no to jest Lech Poznań, no to nie może tak być. No dobrze, no to Radomiak Radom kontra Górnik Zabrze. Czy Górnik Zabrze znowu nas zaskoczy? Zobaczmy. Radomiak ma fajny skład, mają naprawdę bardzo fajnych skrzydłowych. W ogóle myślałem nad karierą klubem z ekstraklasy na streamach. To w ogóle jest odwieczny temat na moim kanale, odkąd on istnieje, to myślimy nad serią na streamie, ale teraz myślę o tym coraz bardziej, no bo zagrałoby się karierkę polskim klubem. Dajcie znać, co sądzicie i kogo byście, jaki zespół chcielibyście zobaczyć. Może w nowym roku coś takiego się pojawi. Interesuje mnie też Pogoń Szczecin, ona będzie grała chyba po tym meczu, tylko że ona będzie grała z Legią Warszawa, więc no ciekawe, ciekawe jak to będzie. Fajny mecz się szykuje. Bramka! Radomiak Radom wygrywa. dwudziesta druga minuta, Maurides. No to co, zobaczmy sobie tą bramkę w takim razie. To była też bardzo szybka bramka. dwudziesta druga minuta. No i Górnik Zabrze ostatnio bardzo dobrze grał. A teraz jaki świetny strzał. To był zza pola karnego chyba? No tak, to, to było zza pola karnego jeszcze, ale brama fajna. No i mamy to. Legia Pogoń. To jest ostatni mecz tej rundy. Później już będą ćwierćfinały? Prawdopodobnie. Kto wygra? Nie mam zielonego pojęcia. Mógłby to być w sumie fajny mecz, ale my zobaczymy tylko jedną bramkę. No kurwa, piąta minuta, ty! Szósta, szósta minuta. <laughs> Mileta Rajović to jest fikcja. Każdy wie, jak on strzela. No zaraz zobaczymy, bo jestem troszeczkę zdziwiony, że nie posłał piłki w kosmos. Zobaczmy, co tu się wydarzyło. Tutaj ma piłkę chyba Paweł Wszołek, jest zagranie przed pole karne i to było zza pola karnego też. No nie wierzę w to. Dobra, mamy wszystkie mecze oczywiście tej drugiej rundy. No i tutaj wszystkie mecze zakończyły się wynikiem jeden do zera. No inaczej nie mogłoby być, z wyjątkiem jednej rzeczy, jeżeli byłoby zero zero i rzuty karne. No to tylko taka jedyna opcja, ale rzutów karnych nie mieliśmy. W każdym meczu strzelali bramkę, więc mamy ćwierćfinały w takim razie. Jagiellonia kontra Wisła Kraków, kozacki mecz. Mamy Arkę Gdynia kontra Widzew Łódź. Z drugiej strony my jako Cracovia gramy z Piastem Gliwice. No i Radomiak Radom z Legią Warszawa. To są bardzo ciekawe mecze. Lecimy dalej. No i od razu na start oczywiście. Hit. Jagiellonia, Wisła. Kibicuję tej Wiśle Kraków troszeczkę. Mogłaby wygrać, ale musi o to zawalczyć. Gol od słupka! Jagiellonia. No niestety to koniec. Aziel Jackson znowu strzela. To oznacza, że on ma już dwie bramki. Bardzo fajny mecz. Szczerze myślałem już, tak długo to trwało, że będzie dogrywka. Zobaczmy sobie tą bramkę. Dobre wyjście, dobre podanie górą i to będzie z woleja strzał od słupka na długi słupek. Dobra akcja. No i zasłużona. Wisła odpada. A teraz mamy Arkę Gdynię z Widzewem Łódź. To jest też ciekawy mecz, bo z jednej strony dwa mecze niepokonana Arka Gdynia, no i Widzew Łódź, który pokonał Raków Częstochowa. Nie mam pojęcia, na kogo bym tutaj mógł obstawić. Brama z rzutu rożnego! Dokładnie na koniec pierwszej połowy. Widzew Łódź wygrywa. Wygrywa, to jest brama do szatni. Zeszli na przerwę, ale <laughs> druga się zakończyła od razu, więc... Ale dobrze, zobaczmy sobie, bo to jest pierwszy w ogóle strzał z rzutu wolnego. To znaczy strzał, no gol. Stelios Andreu. Andreu? Ty, on w ogóle tutaj na jedenastym metrze stał aż. Zobaczmy, dobre wyskoczenie, ale tutaj mam wrażenie, że bramkarz chyba źle się coś zachował. Widzew Łódź pięć strzałów miała Arka Gdynia w ogóle pogrążona w tym meczu. Bywa! No i jest i Cracovia. Uważam, że nie możemy bać się Piasta Gliwice. Nie no, Cracovia to jest jeden chyba z lepszych zespołów, jakie mogłem trafić. To one mają dwa i pół gwiazdki. W tym patchu nieliczne zespoły mają dwie i pół gwiazdki. Reszta ma po dwie. No bo to jest ekstra klasa. O kurna, ale mi tu przeszła ta piłka nad głową. Ja pierdolę. Rzut karny. Szymon Marciniak wskazuje na wapno. <laughs> Panie Marciniak. Dobra, albo bronię, albo odpadam. No niestety, tak wyszło, ale może jeszcze da się to naprawić. Zobaczymy. Jest... To poprzeczka! O kurwa. Dobra, teraz ja. Teraz ja z akcją lecę. Zobaczmy! Jak on to strzelał? Kozacka wrzuta, ale jak on to strzelił? To była jakaś dziwna... What the fuck, jakby to weszło. On jakąś nogą piętą z góry. To by było dobre. Ej, ja jeszcze nigdy tak nie uderzyłem piłki w tej grze. A tysiące meczów rozegrałem, no to jest kurde... Aż dziwne wam powiem, ale trzeba uważać. zero zero do połowy. O, ale teraz dobra piła. Ajdin Hasić. Zobaczmy. Hasić. No nie. Jo! Jak to wyjął? Ale jak mnie boto grał? Co jest grane? O, szykuje się kontra z rzutu rożnego. Przede mną jest dwóch obrońców, jeszcze jeden mój zawodnik. Do niego jest zagranie. Cyk, tu jeszcze dogranie na skrzydło. No i chuj. Zobaczymy! Aj, tu po rykoszecie poszła, jakby nie mogła tak nad bramkarzem polecieć. O, niebezpiecznie.
Jeszcze po rękach bramkarza, no ale to jest koniec, odpadamy. Na pewno Cracovia tego nie wygra, ale wam powiem szczerze, ten Piast jest kurwa dobry. sześćdziesiąta dziewiąta minuta, nie mogło zabraknąć tej liczby. No i dobra, ostatnie miejsce w ćwierćfinale, zostało już tylko pięć drużyn w tym Pucharze Polski i jedna odpadnie teraz. Chociaż i tak będą odpadać, odpadać, aż zostanie tylko jedna. A mi to już wszystko jedno, ja i tak odpadłem. Kurwa z Piastem. O, Radomiak strzelił w trzeciej minucie, zajebiście. Legia odpada, <laughs> S L O. Ty no, Radomiak to leci po złoto. No ale to była Legia, no nie oszukujmy się, no przecież prędzej czy później musieli odpaść. Tutaj też nie mieliśmy żadnych rzutów karnych i myślę, że już nie będziemy mieli do końca e, tych rozgrywek. Mamy półfinały Jagiellonia kontra Widzew Łódź oraz Piast Gliwice kontra Radomiak. No i kurde, sercem za Radomiakiem. Słuchajcie, ja kibicuję Radomiakowi, ale najpierw musimy sprawdzić, kto wygra, Jagiellonia czy Widzew. No i to jest ciekawy mecz. Mamy już dogrywkę, ale ogólnie to bardzo słaby mecz, tu praktycznie nic się nie dzieje. Słuchajcie, to wcale nie tak, że dopiero co powiedziałem, że karnych na pewno już nie będzie. No i chyba będą jednak, bo jakoś nie zanosi się na to, żeby tu ktoś miał gola strzelić jeszcze. Koniec, mamy karne. No i problem jest taki, że ten scoreboard nie jest przystosowany do jedenastek, ze względu na to, że w meczach ligowych nie ma rzutów karnych. Ale jest jeden zero. W sumie to dużo tutaj nie trzeba by było wcale poprawić, żeby to działało. jeden jeden. dwa jeden. Oj, broni tutaj Abramowicz. I Widzew Łódź jest trochę w tarapatach, ale dobra, jeszcze poczekajmy, wszystko się jeszcze może tutaj zmienić. No właśnie, o tym mówiłem. Teraz nie trafia Jagiellonia. Uwaga, Fornalczyk, no i mamy remis. Bardzo szybko lecimy dalej. Ale brama! Czy wyrówna to Teklić chyba trzy do trzech. No i decydujące karne. Jeżeli ktoś spudłuje albo wybroni, to był Taras Romańczuk. Nie trafił karnego kapitan. O Boże. Lipa. To co wam powiem, lipa. Widzew Łódź jest od ten, ten jeden strzał. Wygrał, ale dobrze się rzucił bramkarz, praktycznie miał to na rękach. Nie mam pojęcia, czemu tego nie wyjął. Widzew Łódź w finale Pucharu Polski. Dobra, ale kto zagra z Widzewem? I tak jak ja wspominałem, mam nadzieję, że to będzie Radomiak. No, ale czas pokaże. Długo nie musimy czekać, tylko parę minut, żeby się dowiedzieć. A może nawet i parę sekund, jeżeli by strzelili za chwilę. Ale ten Piast Gliwice też jest wkurzający. No Piast Gliwice też jest dobry. Tutaj mamy teraz dwa dobre zespoły, bo Radomiak też sobie radzi super. Boję się, że Piast Gliwice może wygrać to spotkanie.
Chciałbym, żeby to był jednak Radomiak, no ale chuj, no wiadomo. Piast Gliwice, Erik Jirka, osiemnasta minuta. To była albo wybrona i strzał, albo słupek i strzał, nie jestem konkretnie przekonany, ale zaraz to zobaczymy. No, mamy bardzo ciekawy finał, Widzew Łódź kontra Piast Gliwice. Zobaczmy, to był indywidualny gol, nie było tutaj asystenta. Czy to był... To był słupek. Aha, dobra, strzelał tutaj Dalmau, ale kurwa, jak się czyta? Dalmau może po prostu. Strzelał w słupek, odbitka i do pustej dobitka. Do dupy z taką robotą. A więc mamy finał. Widzew Łódź, Piast Gliwice i nie mam pojęcia, serio, Widzew Łódź też sobie super radzi. Pokonał na początku Raków, później Arkę Gdynia, która też sobie fajnie radziła, no i na końcu Jagiellonię Białystok, a Piast Gliwice pokonał Lech Poznań, później nas pokonał, no i ostatecznie ten Radomiak, któremu kibicowałem. Nie wiem, nie wiem szczerze, nie mam zielonego pojęcia. No i jakbym miał obstawić, to jest czysty strzał. Naprawdę, bo obydwie ekipy są tutaj bardzo mocne i obydwie mogą wygrać. Zobaczymy to sobie. Powiem więcej, ten mecz sobie nawet obejrzymy. To jest finał. Wow, yy, dobry puchar. Nie ma pucharu oczywiście, pucharu Pucharu Polski. Też nikt nie spodziewał się, że zawita tutaj puchar Mistrzostwa Świata. No nic, oglądamy. Kto wygra to spotkanie. I jak miałbym kibicować, wybrałbym tutaj chyba jednak, no Widzew Łódź. Piast Gliwice to mnie w ogóle wkurwił, bo yy, z nami wygrał, to już w ogóle, no to nie ma pytań. Mam nadzieję, że Widzew wygra. Wiecie, że jest zawsze na odwrót to, co ja mówię. No zobaczymy, niech się dzieje, wola Pesa. Już leci kontratak Piasta Gliwice! Ole tu w broni to bramkarz! Na szczęście, bo to była niesamowita okazja. Kurwa, ruszać się. Jestem ciekawy w ogóle, kto by wygrał, jakby to były pełne mecze. No, ale tego się nie dowiemy, bo jednak gramy tylko do jednej bramki. Jak na razie Widzew ma większe posiadanie, ale większe zagrożenie stworzył Piast Gliwice. Rzuty karne w finale to by była niezła historia, ale wolałbym jednak, żeby tutaj Widzew wygrał bramką. Już prawie pierwsza połowa minęła, może jakaś brama do szatni. Proszę, teraz Widzew Łódź, ależ to przeszedł! I to podanie wsadź se w dupę. Pierwsza połowa, koniec. O, teraz dobre zagranie w pole karne, no strzelaj, kutasiarzu! Oho, mamy zmiany w końcu jakieś. No może to nam troszeczkę rozrusza tutaj, bo tak naprawdę to ten finał, zresztą każdy finał w Polsce jest chujowy. A najlepsze mecze to są, kurde, przeciwko tym najlepszym zespołom. Ostatnio Lech Poznań kontra Legia <laughs> zero zero, kozacki mecz. To znaczy wiadomo, że trzymają w napięciu, no to jest mecz do jednej bramki. Jakby strzelili w trzeciej minucie, to nie byłoby emocji, nie? Trzeba trochę tutaj publikę na Narodowym podtrzymać w napięciu. No cóż, będzie dogrywka. No dawaj, Widzew.
No, w końcu jakaś akcja. Szkoda, że się wypierdolił. Ej! No już myślałem, że nie będzie faulu. Dawaj, z wolnego ładuj. Zajebiście. Ewidentnie będą rzuty karne. Oj. No trochę... Nie! Nie! Jezusie! Penalty for Real Madrid w sto osiemnastej minucie. Ja pierdzielę, co ty robisz? Yy, Piast Gliwice. Dwa rzuty karne miał. Wow! I ten jest prawie wykonany dokładnie <laughs> tak samo jak z nami, z Cracovią, tylko że tam odbiło się i nie wpadło. Odbiło się od poprzeczki dokładnie w tym samym miejscu. To jest bramka w sto osiemnastej minucie, ale ten faul to też jest mądry bardzo, bardzo mądry. Gratulacje. Łapka w górę dla tego ziomeczka. Wow! Mamy nadzieję, jeszcze dwie minuty. Widzew, dawaj, kurde. No niestety. Koniec. Widzew Łódź odpada, Piast Gliwice zgarnia puchar i jak widzieliśmy na początku, to ten puchar jest całkiem niezły w tym roku. <laughs> Ale nie zobaczymy, jak odbierają puchar, trochę szkoda. I dotarliśmy do końca. Tylko raz seria jedenastek musiała zakończyć, wyłonić zwycięzcę, a tak zawsze był jakiś gol i ten gol w finale padł zdecydowanie najdłużej. Musieliśmy na niego czekać. Najkrócej, kurde, był gol w czwartej minucie, tylko nie pamiętam, mi się wydaje, że to Radomiak strzelał tego gola, ale nie pamiętam, z kim to było. W każdym razie gratulacje dla Piasta Gliwice i napsuł nam krwi i w sumie to mogę się tłumaczyć teraz, że odpadłem. No, ze zwycięzcami Pucharu Polski.